Wrócą do dyspozycji samorządu województwa.
Prokuratura rejonowa w Sanoku postawiła zarzuty pięćdziesięciosiedmioletniemu Ryszardowi D., nauczycielowi W F i trenerowi lekkiej atletyki. Mężczyzna miał nagrywać w szatni nagie dwunastoletnie dziewczynki. Wczoraj został zatrzymany przez policję. Prokuratura skierowała wniosek do sądu o tymczasowy areszt. Relacja Szymona Ukraińskiego.
Do zdarzenia miało dojść dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dwie dwunastoletnie dziewczynki wybierały się na popołudniowe zajęcia na stadionie Mosir w Sanoku, prowadzone przez nauczyciela wychowania fizycznego, a jednocześnie trenera lekkiej atletyki. Jeszcze tego samego dnia w szkole podstawowej, w której uczył ten mężczyzna, poprosił dziewczynki, aby przyszły godzinę przed zajęciami i przymierzyły stroje na zawody. Dziewczynki, niczego nie podejrzewając, stawiły się na stadionie. Mężczyzna poprosił je o to, aby weszły pojedynczo do szatni i tam przymierzyły stroje, rozbierając się do naga. W pewnym momencie jedna z dziewczynek zauważyła pod ścianą duży karton z wyciętą dziurą, w której miała znajdować się kamera. O sprawie zawiadomiła swoich rodziców. Ci z kolei poinformowali funkcjonariuszy policji, którzy przybyli na miejsce, zabezpieczyli przedmioty należące do pięćdziesięciosiedmioletniego Ryszarda D. i przekazali biegłym do opinii. Od tamtej pory sprawą zajmuje się prokuratura rejonowa w Sanoku, która wszczęła postępowanie w tej sprawie. Wczoraj mężczyzna został zatrzymany i usłyszał trzy zarzuty. Jeden z nich dotyczy naruszenia intymności seksualnej w postaci utrwalania wizerunku nagiej osoby przy użyciu podstępu. Tylko za ten czyn grozi do pięciu lat pozbawienia wolności. Z kolei dwa następne zarzuty dotyczą przestępstw przeciwko wolności seksualnej, ale z uwagi na dobro małoletnich i na dobro postępowania prokuratura nie ujawnia treści tych zarzutów. Wiadomo, że podejrzany przyznał się częściowo do stawianych mu zarzutów i odmówił składania wyjaśnień. Prokuratura rejonowa w Sanoku skierowała również do Sądu Rejonowego w Sanoku wniosek o tymczasowy areszt na okres trzech miesięcy.
Skandal w jednej z podkarpackich szkół podstawowych. Nauczyciel wychowania fizycznego i trener w klubie lekkoatletycznym w Sanoku miał nagrywać za pomocą ukrytej kamery dwunastoletnie dziewczynki, gdy przebierały się w szatni. Pięćdziesięciosiedmiolatek został zatrzymany. Usłyszał już trzy zarzuty.
Dziewczynki wchodziły kolejno do, do tego kantorka, gdzie miały mierzyć stroje, aż weszła ta, która zauważyła tą kamerę. Mówiła, że ściągając spodnie, schyliła się i wtedy na wysokości jej wzroku zobaczyła pudełko i dziurę w nim. Zbliżyła się do tego pudełka, upewniając się, co to jest, bo zobaczyła coś w rodzaju obiektywu. W momencie, jak się zbliżyła, zobaczyła, że to jest kamera GoPro.
I przerażona dziewczynka z płaczem pobiegła do swojego trenera, mówiąc o tym znalezisku. Następnie wszystkie dziewczynki poszły do domu i o tej całej sprawie powiedziały swoim rodzicom. Ci uwierzyli dzieciom.